Siemano w kolejnym poradniku. Tym razem mam dla Was, słuchajcie, zbroję magistra. E, całkiem fajna zbroja, zaraz dokładnie wszystko Wam opowiem. Tymczasem pamiętaj, jak Wam, jak filmik się spodoba, zostaw suba, łapę w górę i komentarz dla zasięgu. E, zapraszam również na Discorda, a tymczasem lecimy z tą zbroją. I działa ona bardzo podobnie do zbroi ukrytych, e, z tego względu, że tutaj obrażenia od ataku wręcz wzrastają, gdy zapadnie noc i jeszcze obrażenia od ataku dystansowego też nam się zwiększają. Więc działa to trochę tak jak zbroja ukrytych, natomiast jak ktoś lubi działać w nocy, no to to <laughs> będzie odpowiednia zbroja. Lecimy do pierwszego elementu i jest to maska, którą znajdziecie tutaj dokładnie w tym miejscu na mapie we wschodniej Anglii. Tutaj prawdopodobnie, jak dobrze kojarzę, było kiedyś zadanie fabularne, więc bardzo możliwe, że już większość z Was ma ten element. Natomiast jeśli nie, to dokładnie podpływamy sobie statkiem tutaj w to miejsce i lecimy prosto do jakichś tutaj pseudo-ruin. I mamy tak naprawdę tutaj drzwi do otwarcia, więc y, jeśli zrobiliście fabułę do tego momentu, to na bank macie te drzwi otwarte, tak jak ja. I tutaj mamy po prostu element, także większość pewnie już to ma. Idziemy dalej do kolejnego elementu. Jest to płaszcz w Oxenfurtshire, czy jak to nazwać. Dokładnie tutaj w tym miejscu też byliśmy wcześniej, jeśli chodzi o fabułę, z tego co pamiętam. Natomiast interesuje nas tutaj ta chatka, która jest obok głównego budynku. Tutaj jest blokada i to możemy rozwalić tylko i wyłącznie wybuchającą strzałą, że tak się, że tak się wyrażę, ponieważ nie ma tutaj żadnych dzbanów z olejem. I lecimy do kolejnego elementu. Jest to wciąż jeszcze wschodnia Anglia, można powiedzieć. Jest tutaj zbroja na samym krańcu tej wschodniej Anglii. Tutaj też polecam wbić się jako najazd po prostu statkiem. Stąd zabieracie klucz ze stołu i tutaj w tym głównym namiocie mamy skrzynię, która nas interesuje. I dokładnie tutaj otwieramy to, co chcemy. I lecimy dalej do kolejnego elementu. Kolejny element jest dokładnie tutaj, w tym miejscu na mapie. Są to rękawy. Tutaj trochę przebiegniemy kawałek, że tak powiem, dalej. Szybka podróż oczywiście i lecimy sobie z tematem na spokojnie do głównego budynku. To jest też jakiś właśnie pseudo kościół, czy tam jakaś taka mini wieża. I co nas interesuje? Tutaj mamy klucz przed wejściem. Będzie leżał dokładnie tutaj, o tutaj w tym miejscu na ławce będzie leżał klucz. Może się zdarzyć, że tutaj będziecie mieli jakichś tam żołnierzy do zabicia. Wszystko zależy od tego, na jakim etapie jesteście fabuły. Otwieracie sobie tutaj drzwi i wchodząc do środka tutaj na górę nas interesuje ta drabina. Dokładnie wbijamy się na samą górę. I temat jest o tyle prosty, że już tutaj mamy, mamy tą skrzynię, która nas interesuje. Dokładnie tutaj, o, w tym miejscu zgarniamy temat i lecimy dalej do kolejnego elementu.
Kolejny i ostatni w zasadzie element jest tutaj w tej wiosce, bym powiedział. Tam dokładnie w tej wieży. Więc żeby się tam dostać, musimy wejść najpierw na ten budynek sąsiedni, żeby wejść tutaj przez okno, ponieważ wszystkie inne drzwi są pozamykane. I teraz tak, tutaj na samej górze musimy sobie zrobić przejście już, a tu na samym dole ta szafka, że tak się wyrażę, stała wcześniej tutaj, więc trzeba ją sobie po prostu przesunąć, zejść na dół, w zasadzie zeskoczyć na sam dół i tutaj będzie leżał klucz. Więc stąd zabieramy klucz, klucz i wbijamy się z powrotem, wchodzimy na samą górę. Jak już tutaj po małych problemach wejdziemy do góry, trzeba przesunąć to pod kolejną ścianę, żeby właśnie wejść sobie wyżej i ładujemy się po prostu do góry. I teraz tak, tutaj to wszystko będzie zabarykadowane, więc co musimy zrobić, to zestrzelić ten żyrandol, że tak powiem. Dlatego musimy się odsunąć tutaj trochę do tyłu i przez tą szparę, tutaj jest dokładnie ta szpara, przez którą właśnie celuję, musimy trafić w ten, w tą blokadę. O, teraz się uda, tak. To nam rozwali te dzbany, które tutaj właśnie stoją i będziemy mogli odsunąć sobie tą szafkę i wejść po prostu tutaj do pomieszczenia. I wtedy zgarniamy, co nas interesuje i temat z głowy. I to by było na tyle, tak to wygląda. Pamiętaj, jak Ci się poradnik spodobał, zostaw suba, łapę w górę i komentarz dla zasięgów, wbijaj na Discorda. A tymczasem dzięki wielkie za uwagę, no i trzymajcie się, cześć.